Cześć siemaneczko, dzisiaj będziemy sobie grali w Minecrafta. Mój kanał, na czym to oglądacie, będzie teraz kanałem Minecraftowym, będą różne sztuczki, różne pułapki będą pokazywane. Więc y, sobie teraz tutaj zmienimy tylko y, ten nazwę naszego skina. Y, bo skina nie możemy, nie możemy, bo trzeba aplikację zainstalować. Ja sobie oczywiście aplikację zainstaluję. Piszemy sobie Patrycja, niech będzie, ok. No i tak, wchodzimy sobie, mamy tutaj. I to akurat będzie pierwszy odcinek na moim kanale, więc będziemy go oglądać. Będziecie mogli sobie go obejrzeć u mnie na kanale. <clears throat> Więc okej. Będziemy sobie stwarzać nowy świat, bo nie mam ani jednego świata. Yy, dobra, więc będzie kreatywny, pokojowy, żeby nie było slime'ów, bo mnie slimy wkurzają, i płaski. I jeszcze weźmiemy sobie ciągły dzień. No i okej. Ja do was wracam, jak się załaduje. Yy, więc dobra, wracam do was, teraz wam pokażę, jak zrobić pułapkę. Pierwsza będzie pułapka z drzwiami. Będą nam potrzebne oczywiście, jak już powiedziałam, że z drzwiami, no to drzwi. Będzie nam potrzebne yy, jeszcze płytka naciskowa. Oj, sorka, <laughs> miała być płytka, źle nacisłam. I płytka. Stawiacie sobie płytkę na środku, może każdy już o tym wie. Stawiacie sobie płytkę i ustawiacie drzwi. Czekajcie, nie wiem, czy się zamkną. Dobra. Yy, więc teraz jak mamy tutaj te, no to tutaj stawiamy na przeciw... Nie, <laughs> źle. Yy, tak, i teraz zobaczcie, jak teraz wyjdziemy, to nam się tak zamkną. Teraz... A nie, nie zamkną się teraz. Więc ono musi być tutaj, zamkną się. No i teraz już są zamknięte, więc teraz musimy tylko jedynie położyć tutaj. No i teraz wchodzicie sobie i macie pułapkę. No oczywiście jakby na przykład to był zombiak albo coś. Ok, i teraz y, kolejna pułapka to będzie pułapka z... Już wam mówię czego. Observer i T N T i jakiś blok. Nie wiem, obojętnie jakiś kuszący, na przykład waszego kolegę, na przykład blok diamentu. Jak to, to będzie wybuchające, więc ja się może odsunę trochę. Yy, w jutrzejszym odcinku będzie, będę pokazywała, jak na przykład zrobić różne rzeczy w Minecraft.
A, sorka, bo tu jest ten, muszę jeszcze wziąć ym, dirta na chwilkę. Więc tak, stawiacie sobie do... O, o, dobra. Stawiacie sobie do góry nogami i pod tym stawiacie od razu T N T. Dlaczego T N T? Bo patrzcie, teraz, bo tutaj... Oj, dobra, muszę tutaj ten zepsuć. Okej, i teraz po prostu sobie tutaj zabudowujemy. I teraz kładziecie sobie ten blok tutaj, bo się... No i zobaczcie, no i teraz sobie... Aha, dobra, to wybuchło. Aha, bo pierw się... Dobra, ja źle zrobiłam, bo pierw powinniście położyć blok. Sorka. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra. Pierw powinniście położyć blok. Mi się pomyliło. Dobra. Że robicie to tak, podobnie, tylko że pierw kładziecie blok, mi się pomyliło. O nie! No nie, szybko. Dobra, poczekajcie, jeszcze tutaj sobie nakieruję, żebym mogła tutaj wlecieć. Dobra. <laughs> Dobra, położymy już tutaj to. Niech będzie. A czemu się tu nie chce kłaść ten blok trawy? A dobra, położył się. No i teraz sobie już tutaj rozkopmy to, żebyśmy już tutaj mogli wyjść. No i tak, kładziemy ten obserwer. I to powinno być chyba odwrotnie, bo pierw ten blok, a potem T N T. Właśnie tak, teraz już to już nie będzie uruchomione, więc odwrotnie to powinno być. Sorry. Yy, teraz jak to zrobić? Poczekajcie, tylko tutaj, poczekajcie chwilę, tylko jak to zabuduję, to do was. Dobra, więc wracam do was już, już mam gotowe. No i właśnie tak. Możecie też sobie wziąć na przykład tabliczkę i napisać, yy, czekajcie, tylko muszę znaleźć tabliczkę. Tabliczki są w tym, tak. Bierzecie sobie na przykład tabliczkę i napiszecie sobie tak. Nie wiem, czy to się nie zasłania, dobra. Yy, dla naj... naj... dla najlepszego kolegi. Dla najlepszego kolegi. Okej. Dla najlepszego kolegi. No i teraz wasz kolega pomyśli sobie. Teraz wasz kolega myśli sobie. Dla najlepszego kolegi. Uuu, dobra. Co się okazuje? I wybucha.
Wow, teraz to jest mniejsze. No i dobra. No i jak widzicie, to były dwa pranki. No można powiedzieć takie dwa pranki. Dobra. Więc ja tutaj załatam tą dziurę i na razie. Jutro będzie kolejny filmik. Może też z prankami, nie wiem. Ale na pewno jutro będzie filmik o godzinie jakiejś piętnastej. Więc wpadajcie, subskrybujcie i lajkujcie.